T V Podkarpacie kropka P L.
Studiuj w Sanoku. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa zaprasza do siebie. Każdego roku na uczelni dla maturzystów zostają otwarte drzwi. Mogą oni wtedy zobaczyć, jak wyglądają studia od środka i osobiście porozmawiać ze starszymi kolegami.
Jest tutaj bardzo fajnie, mili ludzie, fajna atmosfera, dużo się już dowiedzieliśmy.
Bardzo dużo jest nowych, ciekawych kierunków, o których nie wiedziałem, że w ogóle są w Sanoku.
Można zobaczyć, jak te kierunki wyglądają. Ogólnie widzieliśmy dzisiaj różne pracownie, różne pokazy, na przykład z pielęgniarstwa.
Odpinamy pasek.
Jak podkreślają studenci P W S Z, studiowanie w Sanoku to sama przyjemność. Choć uczelnia nie należy do największych, to ma wiele atutów.
Delikatnie, żeby nie sprawiać bólu. Kolega, który znajduje się przy głowie, będzie starał się zebrać wywiad od osoby poszkodowanej. Myślę, że dla osób, które pochodzą z, z tych terenów, Sanok jest wygodną uczelnią, w miarę blisko można dojechać, są wysokie stypendia, uczelnia pomaga studentom i kierunki są porównywalne do innych kierunków na innych uczelniach.
Praktyki odbywamy w, w miejscach odnośnie naszego kierunku, czyli wszelkiego rodzaju więzienia, mopsy, gopsy, areszty śledcze.
Po rolnictwie można pracować w różnych agencjach rozwoju rolnictwa albo Agencji Restrukturyzacji Rolnictwa, w punktach doradczych, w różnych gminach i tak dalej, a jeżeli to się nie uda, to można się kształcić dalej, bo po inżynierze z tego kierunku można zrobić na przykład magistra z biologii lub innych ciekawych kierunków, na przykład ekonomii.
Współpracuje nasza uczelnia z, z Politechniką Rzeszowską, jak również z A G H M, także dostęp do, do bardzo dobrych wykładowców mamy.
Bardzo sympatycznie, rozwijam swoje skrzydła, staram się uczestniczyć w różnych warsztatach, konferencjach, bo to rozwija nie tylko mnie jako osobę, ale też jako studentkę i daje nowe możliwości na przyszłość.
Mimo że to jest mała uczelnia, jest, jestem w ogóle z tego zadowolona, ponieważ jest indywidualne, indywidualne podejście do studenta. Nie jest to taka, że tak powiem, masa. Każdy ma możliwość wypróbowania wszystkiego.
P W S Z w Sanoku ciągle się rozwija. Uczelnia dopasowuje swoją ofertę do aktualnych potrzeb rynku. Do wyboru studentów jest już osiem kierunków i dwanaście specjalności.
Zdecydowanie idziemy bardziej w kierunku kształcenia praktycznego, ponieważ nasz rynek pracy jest taki, że potrzebuje absolwentów przygotowanych do wejścia na rynek pracy. Dzisiaj o pracę jest bardzo trudno i absolwent w pierwszym rzędzie stara się znaleźć dla siebie miejsce pracy, a następnie rozwijać się w dalszym ciągu zawodowo i w tym również, jeśli ma takie aspiracje i potrzeby, naukowo.
Nasza uczelnia jest uczelnią małą, ale patrząc na przekrój kierunków mamy praktycznie wszystkie, od kierunków medycznych przez kierunki humanistyczne, aż zakończywszy na rolniczych, filozoficznych i tym podobnych, więc każdy, kto przejawia jakiekolwiek zainteresowania w tych dziedzinach, na pewno znajdzie coś dla siebie.
Ponownie sprawdzamy oddech.
Jednym z najbardziej obleganych kierunków jest ratownictwo medyczne i pielęgniarstwo.
Praktyka nasza wygląda tak, że jesteśmy na oddziały wysyłani do szpitala tutaj sanockiego naszego. Różne oddziały, na przykład chirurgia, wewnętrzny. Również mamy praktyki na pogotowiu. Jeździmy w karetkach, na sorze.
Atrakcyjną ofertą dla studentów są kierunki techniczne. To właśnie one są przyszłością. Decydują się na nie już nie tylko mężczyźni.
Jest wiele rozwijających się firm, głównie w przemyśle technicznym. Na terenie Sanoka mamy wiele firm, takich jak Stomil Sanok czy Autosan, Terry Poland, który powstał na obrzeżach Sanoka, więc uważam, że ten zawód również mogą wykonywać kobiety.
Kierunki techniczne są przyszłością, ponieważ nie ma gospodarki bez, bez produkcji. Produkcji nie ma bez, bez wykształconych fachowców, inżynierów, projektantów.
Uczelnia chce stwarzać jak najlepsze warunki do nauki języków obcych. Nowością w tym roku akademickim są zajęcia z obcokrajowcami. Dzięki takim zajęciom studenci biegle i poprawnie posługują się na przykład językiem angielskim i hiszpańskim.
Oh, it's because in my lessons the students will have little chance to speak Polish, so most of the time they speak English uh, with me and um, in their own group, so they have a lot of chance to enhance their English skills, especially the oral English.
Na zajęciach, które prowadzę, rozmawiamy tylko w języku angielskim. Dzięki temu studenci są bardziej zmobilizowani do nauki. To, że muszą mówić po angielsku, motywuje ich do lepszej komunikacji językowej. Dużo rozmawiają między sobą i mają idealne możliwości do zapoznania się z angielskim.
So they speak a lot and they communicate with each other. It is a perfect chance for them.
I try to teach them
Uczę języka hiszpańskiego w prosty sposób, pomagając sobie znajomością angielskiego. Wykorzystuję przy tym muzykę, obrazki, rysunki, włączając studentów we wzajemną interakcję. Próbuję wykorzystywać ich możliwości uczenia się przez używanie zmysłów.
interact with me and uh, try to they um, learn by watching and using their sense.
Maturzyści, którzy swoją przygodę ze studiami dopiero rozpoczną, będą mieć do wyboru kolejne kierunki.
Zostały złożone dwa wnioski o uruchomienie nowych kierunków kształcenia. Jeden wniosek dotyczy kierunku gospodarka w ekosystemach rolnych i leśnych, a drugi wniosek to ekonomia.
Podczas ostatnich dni otwartych studenci pokazali, że studiowanie to nie tylko nauka, ale także świetna zabawa.
T V Podkarpacie kropka P L.